Czasem brakuje prawdziwego mleka mamy, Maniek nie wybrzydza. Codziennie wypija 4 pełne butle, 120 ml każda. Posiłki dostaje równo co 5 godzin. Kto do niego w nocy wstaje?
Mama druga, czyli ja. <laughs>
Dziś karmi go pani Danusia. Zastąpiła przybranego tatę Adama, który Mańkowi butelkę podsunął jako pierwszy. Co prawda pan Adam kilka razy dostał po głowie owocami, ale w końcu po 3 godzinach cierpliwego czekania udało mu się nakarmić Mańka w obecności ciotki.
Mandryle są bardzo małpami takimi dość niebezpiecznymi, mają długie kły, także gdy się zezłoszczą, potrafią zrobić krzywdę. Tutaj na szczęście naszemu koledze udało się zdobyć zaufanie samicy.
Zaryzykował. Inaczej historia Mańka mogłaby nie mieć happy endu.
Byśmy musieli sami wychowywać. No i zdany by był już na samodzielne wychowywanie. Nie mógłby wrócić do stada, bo by nie zaakceptowały już małpy.
Później samica już sama oddawała młodego w ręce opiekunów, ale do dziś zawsze pozostaje w pobliżu. Jest wyjątkowo troskliwą, przybraną mamą.
Z tyłu asekuracja, jak coś się dzieje takiego nerwowego, od razu ciotka go z tyłu asekuruje.
Dopóki Maniek je z butelki, razem z ciotką mieszka w osobnej klatce. Stado mogłoby nie dopuścić opiekunów do malucha. Prawdziwy tata czuwa i czeka. Prawdopodobnie za kilka miesięcy mały Maniek będzie mógł do niego dołączyć.